Siemano widzowie, z tej strony ZAKRZAK i w dzisiejszym odcinku będziemy bogaci. Co mam na myśli? Już wam mówię, oczywiście w Fortnite, jak wiecie, powrócił tryb na bogato, no i naszym zadaniem jest dzisiaj właśnie grać w tym trybie. Postaramy się zrobić jak najlepsze gierki i powiem wam szczerze, że jedna wyszła nam naprawdę mocna, więc polecam oglądać do końca. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzę, zostawcie suba na kanale, żeby niczego nie ominąć, no i przy okazji lecimy po sto dwadzieścia osiem tysięcy. Byłoby mi mega miło, jak walnęlibyście łapę w górę pod tym filmem oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, naprawdę bardzo dziękuję wszystkim wspierającym właśnie z kodem ZAKRZAKYT. Ja już widzowie nie przedłużam, zapraszam do oglądania odcinka. Dobra widzowie, więc ja już jestem w grze i dzisiaj, słuchajcie, no zostajemy bogaczami. Dlaczego tak mówię i o co chodzi? Oczywiście gramy dzisiaj tryb na bogato, w którym mamy tylko złote, bogate przedmioty. A więc postaramy się dzisiaj zagrać jak najlepiej w trybie na bogato, oczywiście złotym midasem, tylko złotymi przedmiotami. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, miejmy nadzieję, że spoko. Swoją drogą poleciałem sobie na Jonesowo, bo się trochę spóźniłem z wyskoczeniem z busa i widzę, że chyba nikt mi tutaj nie leci. No cóż, może to nawet i dobrze, bo przynajmniej sobie zdropię i będzie chwila spokoju. Wydaje mi się, że to w sumie dobrze, bo wydaje mi się, że dzisiaj będziemy mocno dojeżdżać, no bo czemu by nie? Dajcie w ogóle znaka, czy wy lubicie grać tryb na bogato, bo ja, mówiąc szczerze, na bogato chyba no, to jest mój ulubiony tryb w Fortnite, taki na oddziały. No bo serio, mamy tutaj tylko dobre przedmioty, tak naprawdę no nie ma tutaj żadnego słabego przedmiotu. Z każdej skrzynki lecą złote itemy, potek jest dużo, maców jest dużo, wszystkiego jest dużo, no, gra się kozacko. No i nie ma na pewno też takiej sytuacji, że ktoś ma złotą pompę, a my mamy na przykład szarego taktikala. A ja mam często taką sytuację, więc to jest dla mnie duży plus. Mamy S M G-ka, ej, chętnie go zabiorę. Mój cel to jest chyba S M G, wolny shotgun złoty, no i heavy snajperka. Więc jeszcze musimy zmienić tylko pompę i będzie mega elegancko. Co do pompy, to trafiłem taktikala, okej, daj na razie tego taktikala, może być. Przekopujemy się na dach, tutaj powinna być gdzieś kolejna skrzynka, no i taka też się tutaj znajduje chyba, a może jednak nie. Ty, halo, gdzie to jest ta skrzynka? Ja tak nie żartuję za bardzo, bo przeszedłem dookoła i nie ma jej, a słyszę ją. Aha, ona jest pod schodami, dobra, nie było tematu. Otwieramy skrzynkę i dostajemy znowu taktikala. Taktikalu, czy mógłbyś się zamienić w wolnego shotguna? Dobra, widzowie, mniejsza z tym wolnym shotgunem. Mam nadzieję, że ktoś, kogo wyeliminuje, będzie go po prostu miał. Lecimy, słuchajcie, na gości. Tak w ogóle możecie dać znaka, jaki jest wasz ulubiony item na trybie na bogato. Jak ja bym miał wybrać, powiedziałbym chyba, że ciężka snajperka. Ciężka snajpa jest koksem. Szczególnie widzowie we wczorajszym odcinku nieźle z niej siadało. Jedzie gościu w aucie, walę mu w auto, dostał sześćset, elo. Czekajcie, czy on jest solo, czy co? Jakby to jest chyba oddziały, a on gra też chyba solo na składy. Coś mi się wydaje, że ten gościu może być nieźle spocony i jest tam. No wiecie, my tutaj e, wypadek widzowie przy trafieniu, nie wiem czemu nie dostał. Teraz dostanie. Bęk! No nie, dobra, nie wiem, co się dzieje w ogóle. Dostań coś. No dobra, widzę, mój aim jest dzisiaj najlepszy. Nie mam pojęcia, jak do tego doszło, że go nie trafiłem, ale trafi go teraz. Znaczy, co on robi? Byku, wychylże, no, no wychylże, no nie bądź taki. Widzę ci kolano, ty. Idziemy na H G powoli. Jest tu, widzę, za ścianą. Ziomek, czy ty możesz przestać się ukrywać? Podmieniamy mu ścianę, jedna.
Druga, daszek do boksa, elo byku sto piętnaście, ło, ja padnę, okej, leży. Z czego on mnie tak mocno trafił? Czy ja dostałem heada z rewolwera, czy co tutaj się w ogóle stało? Ty, chyba dostałem serio heada z rewolwera. Zabieram wolnego shotguna, zabieramy matsy, no i widzowie w sumie mamy wszystko. Matsa to też miał całkiem sporo, więc bardzo dobrze dla nas. No i jak miałbym tak powiedzieć, to wydaje mi się, że miałem trochę farta z tym, że nie było jego kumpli właśnie koło niego. Bo jakby byli jego kumple, no, no to raczej zostałbym bardzo szybko dojechany, biorąc pod uwagę, że zostało mi jakieś czterdzieści H P. Ale mamy pierwszego, to się liczy i lecimy po drugiego, trzeciego, czwartego, piątego. Zastanawia mnie jedna rzecz, czemu ci jego kumple nie przyszli po jego itemy? Może on grał z randomami i po prostu polecieli w totalnie inne miejsce na mapie? Jest taka szansa. Ja kiedyś jak grałem na przykład z randomami, no to każdy latał gdzie indziej tak naprawdę. Ej, czemu ja nie mogę nikogo znaleźć na tym trybie? Halo, co jest grane? Może tutaj ktoś będzie? A, karkołomne kino jest nawet nie dropione. No, to są chyba jakieś żarty. Co jest grane? Karkołomne kino i nikogo tu nie ma. Nie wiem, widzowie, jak często to widzicie, ale ja osobiście widzę to rzadko. Tutaj prawie zawsze ktoś jest, serio. Samochód tu jedzie, są goście. Siemano byku, sto dziewięćdziesiąt osiem dostał i leży. Pan Dominik, pozdrawiamy Dominik. Sorry byku, ale no musiałem, tak, no musiałem. Sorry, sorry ziom. Ale że on wyrzuca tutaj przedmioty, chyba się poddał. Ale tutaj był ktoś, czy tutaj nie ma nikogo, do kogo on strzelał? Nie mam pojęcia, do kogo on strzelał. Wygląda to tak, jakby tutaj ktoś był, ale jednak nikogo nie było. Byku, gdzie są twoi kumple? Czemu tutaj każdy biega solo? Halo? Wow, tam są jego kumple. No właśnie, dostałem od nich chyba snajperkę, jasny gwincior. No tak, zapytałem, gdzie są i dostałem bardzo szybką odpowiedź, gdzie są, mianowicie, no właśnie mnie dojeżdżają. Zabierzmy mgiełkę, żeby szybko się uleczyć. Kolejni nas dojeżdżają. Ja się leczę, widzowie, jak najwięcej, żeby nam się udało leczyć. W sumie już mamy bardzo dużo H P. Przeładujmy S M G-ka. Mam plan, wrzucę ich do boksa. Wleciał, dostał stówę. Stałem jeszcze daszek, dobra, mam ich totalnie w full boxie, widzę. Nie mogą zrobić nic a nic. Bomba za stówę, zero ma. Bomba, wow, jest w boksie. Edycja, dobra, wyszedłem z tego jakoś. Próbuję powalić tego jednego, dobra, jeden leży, elo byku. Tutaj też boksik, nie ma boksa. Jest tu, dostał trzydzieści. Wypijmy sobie big potkę, na spokojnie, bez żadnego tutaj pośpiechu, jak najbardziej. Przeładujmy shotguna, S M G-ka i myślę, że powinno być git dla nas. On nas dojeżdża, podmienił mnie. Jest tu, dostał trzydzieści, chłop ma zero, no i leży z S M G-ka. Ten S M G jest bardzo mocny. Jakby myślę, czy grać nim, czy augiem, ale chyba zagram S M G-iem. Wypijmy big potkę, mamy czterech, idziemy jeszcze sobie ich zaraz zdropić, bo może mieli coś lepszego niż my mamy. No i zawijamy, słuchajcie, oczywiście na kolejnych. No to co, na sterowiec i prosto do strefy. A strefa jest na lepkim lasku, więc może być ciekawie, naprawdę ciekawie. W ogóle powiedzcie mi, czemu <laughs> zostało dziesięć osób w gierce? Czy, czy my gramy jakiś rekord najszybszej gry? Bo wydaje mi się, że chyba mniej więcej, no jedenaście, przepraszam, dziewięć osób, to, to jest bardzo mało. To jest grane, no ja mam nadzieję, że jednak tak się nie stanie. Tam się ktoś w ogóle powala w burzy, co ty gadasz? No teraz jestem trochę zdziwiony, bo jakby jeżeli oni się nawalają w burzy, to jest szansa na to, że oni wszyscy padną od burzy i ja wygram gierkę nie robiąc nic. Jest taka szansa, czy nie ma? Bo wiecie, że tutaj nie było nikogo. Ej, chyba jedzie tutaj, bez kitu jedzie tu.
Walę mu snajpę, nie dostał snajpy, no nie, no ja cię kręcę. Jest tu, jest tu, dojeżdża mnie. Ty, to jakiś spoceniec jest, dobra, uważajmy. To będzie mocna walka, nie trafiłem. Dobra, to będzie naprawdę mocna walka. On ma elitarną agentkę chyba, jak się nie mylę. Edycja, bomba czterdzieści, trzeba go zboksować. Oj, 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 ale dostałem kraka od niego. No chłop jest bardzo dobry, widzowie, mega dobry. Podmienia mnie, schody na głowę, dobra, zboksowany. Bomba trzydzieści cztery, czemu tylko trzydzieści cztery? Szybka mgiełka, nie, tylko nie na trzeciego. Gierka numer dwa, lecimy na bajgla, bo czemu by nie? Tam będzie niezła zadyma. Tu jest taka zadyma, że aż słuchajcie, laguje, naprawdę, ja nie żartuję, siema byku dostał. No, że tak powiem, szybkie pierwsze powalenie. Gość miał w ogóle kałacha, zabierzmy mu. Tu się dzieje naprawdę dużo, widzowie, naprawdę bardzo dużo, na biało ma. Tam też ktoś ma na biało i leży. I słuchajcie, tam zaraz kolejnego może powalę jeszcze. Tego gościa od skrzynki, tam jest ziomek, trzydzieści. Traf go, proszę, dobra, nie wiem, co się dzieje, lagi straszne. Kolejny, trzydzieści, biało. Zero ma, trzydzieści, leży trzeci, widzowie. Kolejny siedzi na wieżyczce, leży. Co tu się w ogóle dzieje? Ja, jakie, takich dymów to ja dawno nie widziałem, serio, na bajglu. Tutaj widzowie Rick jest i Ricka nie ma, Rick powalony, czyli piąty jest nasz i kolejni tam na budynkach jeszcze chodzą. Dobra, Rick dobity, o w ogóle Rick z gry wyszedł, widzowie, Rick, Rick się poddał. Lecimy po lód tego Ricka, po tam ciężką snajperkę, bo widziałem, że chyba miał, zabieramy no i wjeżdżamy może w ogóle na blisko. Ale czekajcie, bo ja powaliłem pięciu gości, a mam trzy fragi. A, bo jeszcze jeden Rick, tak? Okej. Czyli kogoś jeszcze nie dobiłem, okej, już jednak jest dobity, pozdro. Tu kolejny, widzę, pięćdziesiąt na biało, zero ma. Przeładujmy snajperkę. Biało, trzydzieści, leży kolejny, widzę i tam kolejny jest, co jest grane, biało. Ej, iks de, co tu się w ogóle wyrabia, serio mówię. Słuchajcie, chłop biegnie, a ja nie mam dosłownie amu- amunicji, żeby już w niego trafić, widzowie, no, no nie mam już co zrobić. Mogę jedynie pójść na blisko, albo tutaj jest gościu jeszcze. Siemano, byku, o jasny gwincior, trzysta sześćdziesiąt, yy, snajpa ze skopem. Dobijamy ziomeczka, zabieramy jego itemy, no i mamy siódmego fraga, co jest w ogóle grane. No i przy okazji mamy też czterysta ammo, więc bardzo dobrze i ktoś się tutaj odrodził. Ej, bo ja tak w sumie to jeszcze potki nie wypiłem w tym meczu, więc może ustańmy na chwilę, wypijmy sobie potkę. Dobra, jednak nie ma picia potki, trzeba trafić gościa. trzydzieści, trzydzieści, kraka ma, okej, let's go. Ej, w tym budynku chyba ktoś jest, poczekajcie, idę tam na górę. Słuchajcie, jestem na górze bajgla i wydaje mi się, że koniec dymów na tą chwilę na tej miejscówie, raczej tak. Okej, ja mówiłem coś o końcu dymów? Nie koniec, tutaj przyjechał czołg. Dostał, dostał dużo, gościu z czołgu ma kraka. Biało trzydzieści, chłop ma zero. A co najlepsze, zbierają się tutaj kolejne ziomki. Jasny gwint. Daję mu snajpę, sto trzydzieści dostał, bardzo mało ma. Ziomek od czołgu też ma biało. Ucieka, ale niestety nie ucieknie. Dostał, no i powalony tutaj w sianie. A więc mamy ósmego, szukajmy widzowie kolejnych.
Zero ma ziomek, zero, leży jeden. Inni są na dole jeszcze, kraka ma, oni myślą, że od nich boty strzelają, a to ja nawalam z góry. Zobaczcie na to, chłop ma biało, znowu nie wie, kto do niego atakuje. Schodzę prosto w gościa, jeden dostaje bombę, dostał stówę, leży, kolejny za drzwiami, bomba i też leży, mam trzydzieści H P. Co ja teraz robię na tym bajglu? Naprawdę, nie mam pojęcia, co ja tutaj zrobiłem, że mam jedenaście fragów, ale ważne, że udało się je zrobić. O gościu, ale tutaj były dymy, serio. Bierzemy zlecenie, no i co, lecimy na kolejnych. Korona, potki, macy, oni mieli wszystko, więc dla mnie to bardzo dobrze. Tak naprawdę ja w tym meczu nie zebrałem chyba nawet żadnego matsa, po prostu mam te macy z gości, których udało się pokonać. A co to za dance party, panowie? Tutaj jakieś potańcówki, co jest grane? Zauważcie, że w tamtym meczu w tej strefie było osiem osób, a teraz jest dwadzieścia jeden. Prawie trzy razy więcej, więc no to jest spora różnica całkiem. Ale że gościu pije tam potkę, już nie pije, znaczy się chciałem powiedzieć. To nieźle, słuchajcie. Lecimy tam kulką impulsową i... no i dojeżdżamy innych. Te ziomeczki, które były z nim, są gdzieś za czołgiem albo w tym czołgu. Tylko pytanie, gdzie jest ten, którego ja powaliłem? Bo jak na razie, no to tak pusto. Tu jest ziomek, dostał. Kraka ma, widzowie, chłop ma bardzo malutko. To jest moja ściana, jakby zboksowałem go, mogę powiedzieć. Pyk, daszek do boksa. Wow, gdzie on jest? Co jest grane? Ty, jak ucieka. Chłopca ma jakieś fajne miejsca do ucieczki. Podmieniam mu ściankę, moja ściana. Edycja bomba za sto. Edycja, no i mamy całą ekipę kolejną porobioną. Ale że ktoś tam się odradza, co ty mówisz w ogóle? Dobra, zabierzmy tam małe potki i dojeżdżamy. Gościu jest, dostał stówę. Ej, lepiej uważać, żeby tutaj przypadkiem się nie wyłożyć, chłop ma zero. Zero ma, dobra, leży jeden. Ja nie mogę przejść, ja takich dymów dawno w gierkach nie miałem. Ja, ja nie wiem, widzowie, jak w ogóle się zachowywać teraz, nie, w tej grze. Czy już trochę się tutaj na spokojnie zagrać, czy co? Nie mam totalnie pojęcia. Dobijam ziomeczka, dobra, mamy dobitego elegancko, czternastego fraga, żeby się tylko teraz nie wyłożyć, słuchajcie. Ale mam plan, to może być głupie, ale może się udać, uwaga. Poleciałem, dostał stówę, mam go w boksie. Edycja, daszek, ściana. O nie, dostałem bombę! Po piąte miejsce. Zdążyłem go powalić, ale sam też dostałem. Słuchajcie widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zrobiliśmy chyba z dwadzieścia fragów, więc było naprawdę mocno. Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco oraz niczego nie ominąć. Pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, naprawdę bardzo wszystkim za to dziękuję. No i co widzę, ja już się z wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach, dajcie na nie propozycje w komentarzu. Trzymajcie się, do następnego, piona!